Przejdźmy teraz do instrukcji warunkowych. Napiszmy funkcję, która przyjmuje liczbę i sprawdza, czy jest ona parzysta, czy nie. Piszemy if, co znaczy jeśli, i w nawiasie warunek, jaki ma być spełniony, żeby wykonał się poniższy kod, czyli return true. Jeśli warunek nie zostanie spełniony, to w przeciwnym razie, czyli else, zostanie zwrócone false. Sprawdźmy więc działanie. Podajemy liczbę pięć. Jest ona nieparzysta. Teraz sprawdzany jest warunek. Liczba jest parzysta wtedy, kiedy jej reszta z dzielenia przez dwa wynosi zero. Używamy więc operatora modulo, który liczy resztę z dzielenia. Warunek nie zostaje spełniony i dostajemy false. Zamieniamy na sześć i wszystko się już zgadza. Oczywiście, ponieważ jest to bool, zamiast pisać funkcję, mogliśmy to przedstawić w jednej linijce. Kolejny przykład, funkcja getNameToUpper. Jeśli imię jest różne niż null, to zwróć imię z wielkich liter. W przeciwnym razie zwróć tekst noName. Jest też skrócona wersja if. Piszemy warunek, następnie znak zapytania, po znaku zapytania wartość zwracaną w przypadku spełnienia warunku, a następnie dwukropek i wartość zwracaną w przypadku niespełnienia warunku. Oczywiście, kiedy chcemy tylko sprawdzić, czy zmienna zawiera null, lepiej używać operatora podwójnego znaku zapytania. To był tylko przykład edukacyjny. Jeśli mamy kilka warunków, możemy rozwinąć nasz if, zamieniając else na else if i dopisując kolejny warunek w nawiasach. Jeżeli interesują Cię kolejne materiały w tematyce Darta i Fluttera, to kliknij dzwoneczek, żeby nic Cię nie ominęło. A jeśli chcesz pomóc w tworzeniu polskiej społeczności flutterowej, to zapraszam do subskrybowania kanału i dołączenia do dyskusji. Do zobaczenia w następnym materiale.